Siemaneczko, z tej strony Dominika, to jest kolejny odcinek z gry Battlefield trzy. Gościnnie gra ze mną Jooasia, zapraszam. Na, no to, no, no, widzę na minimap. Dobrze.
Dobra, ja idę do szatni.
Wychyl się.
Tam są nasi, dobra.
E.
O, Dominik, pozycja. Szkoda, że zdjęcia nie mogę.
No nie.
Uważaj za tobą, za plecy, plecy, plecy.
Okej, patrzę. Ale tracimy B, no nie mogę. Dobra, już. Nie, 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 jednak tracimy. Eee, wbijam. Póki jest dym, szybko skorzystam z sytuacji, która pozwala mi przejść tutaj. Jestem na ich tyłach.
Aj,
Zabiłem dwóch.
na rogu koło.
Trzech.
O Jezu, wzięli nam te.
Aha. Nie, nie, nie.
Wzięli nam.
Wszy... Patrz, patrz, ale jajca. Ja, ja chcę do windy, ja chcę do windy. Oh yeah. Oh yeah. Mhm. No nie, zniknął. Zobaczysz na materiale, o co w ogóle chodzi.
Dobra. Ła, granat.
Przejęliśmy punkt, udało mi się ich oflankować. Genialnie. Hmm, no, czekam na granata. Bo oni tam strzelają z R P G. Wow, nie takiego chciałem granatu. O kurde, sorry. Gdzie to on był? Ja nie wiem, ale się na pewno położył.
Oj, chciałam ci ten pomóc, a kurde.
Dziękuję.
Oj, no nie, no nie, nie ten. Kto mnie, kurczę, podnosi, jak wiadomo, że tam jest pełno ludzi.
Nie wiem.
Hello.
Nie wiem, ale ja nie zostałem podniesiony, czyli nie dedłem. Wow.
C, C, C. Oj, na B, na B, na B koło szatni.
What the fuck się tu dzieje?
A wychyl się tylko, to ci łeb odetnę. Ha, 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 ha. No i masz.
Schody, schody na B, na B.
Właśnie wiem. Very good. No przecież koleś tam się wychyla i nic nie trafiam. Chyba że dedł. Jego ciało. O, jaki ping to jest. Dziwny. Wow, położył się. No ale ja go nie trafię, on mnie też za bardzo nie. Ile będę przegwożdżony całą grę. Hmm. Camper jeden.
M czterysta siedemnaście.
No. Już tak mi dobrze szło.
A już ci dobrze nie idzie. <laughs>
Oj tam. Prawie ratio dziesięć to <laughs> o.
No, pro gracze, nie? Ja powiem ci, zaciekle walczą. Podoba mi się to.
Dokładnie. Przejmiemy wszystko tak jakby co. Damy radę, jesteśmy mistrzami.
Weszli już na schody.
Ja już spawnuję na cyby. Ale z takiej odległości nie za wielu zdejmie, trzeba podejść. Jakby co. Łoch. Ale już godzina nie ta. Gramy rundę do końca i nie będę już nagrywał. Ale to nie znaczy, że nie musimy, nie możemy dalej grać.
Okej.
Ale kurde, jestem mistrzem celowania, nic nie trafiłem. Aha, kole, koleś był przede mną, gdzieś tam w dymie, ale... Co?
Musisz uważać tam, jak się idzie na schody na B.
Mhm. Wezmę dalej jednak tego. Co to jest? Snajper. Za nami przejmują punkt. Oj nie.
Dominik, uważaj.
I am with you, no problem. Najwyżej jadę. Chodź, chodź. Idziemy wszyscy na A. To jest taki ważny punkt, jak ja nie mogę. Jak oni go przejmą, to jest wtedy słabo dla nas.
O, już, już prze-, przejmują.
Ja wiem, ja wiem. Dlatego chciałem tu przyjść. Najgorsze jest to, że nie wiadomo gdzie są. Jest, są po drugiej stronie, nie trafiłem.
Dobra, wypatruję.
Wyjdzie?
Nie widzę.
Ale przycelował. No nie, no przecież to, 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 to jest głupie. A, mam go. Tam na pewno ktoś jeszcze jest.
No kurde, podlazł tam do, do okna. Trzeba będzie zmienić budynek za chwilkę. Dobra, ja stąd ja chcę wyjść. wyjść.
Oj, przepraszam cię, przepraszam, gdzie jesteś?
Au. Dobrze, dobrze. No, obok.
Gdzieś to był, był, jest w oknie, jest w oknie.
Spoko. Ja wiem, ja chcę iść na drugą stronę, żeby go zabić, bo ja nie umiem tak w miejscu.
Ktoś go zabił, dobra?
E. No to już chyba. A, ktoś tu jest w oknie gdzieś. Hej, yo. No i ja tam wbijam.
No, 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 no. Jest naprzeciw, ten, naprzeciwko tego budynku.
No scope. No nie. Przez kraty jakby nie przeleciało.
Dobra, Dominik, widzę, że tam jesteś.
Dobrze, wyczyszczone z tej strony. Można wracać na B. Jeszcze tutaj sprawdzę wszystko. Czy nie ma spawnera żadnego. Przeładowanie pistoletu Magnuma. No i wy, idziemy szybko na B. Przejąć i zdjąć im ostatnie tikety życia. Wow, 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 wow. Yo, yo. Ej, ale... Ej, Enio, nie strzelaj do mnie, bo cię zabiję. Wcale to nie jest takie trudne, <laughs> zabić swojego, który jest zaznaczony na pół mapy. Oj, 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 oj. Zdechłem. Nie podniesie mnie ten koleś, który był. Kolor niebieski. Oj, podniósł. Wiedziałem. I dedłem od razu. To pro.
Po drugiej stronie, po drugiej stronie już tam.
Wiem, tam jest ich mnóstwo. Nie wiem, czy uda nam się w ogóle przejąć ten punkt. A już spawnuję na ciebie. O, jesteś w genialnym miejscu, zaraz dam tu spawnera i będziemy mogli zawsze się odradzać, póki nam tego nie rozwalą. No yo, yo, nie, nie chcę tego przygwożdżenia, wyłącz się. O. No ale tam się już nikt nie wychyli. No ja nie zasnę.
Asysta przy, przygwożdżeniem.
O kurczę.
Wow, come on, come on.
U, u. No jaki noob z R P G mi tu zadupił. Yeah, zostałem podniesiony, ale mój ziomek padł, gdzie jest jego broń? Ja nie jestem medykiem. Przecież tu była ta głupia broń gdzieś. O żal. Nie ma, nie ma. No nie, no jeszcze dym. Aj, sorry, bosak.
Aj, zabiłam cię, gnojku, dobra.
Nie podniosę.
Dominik, uważaj, z tyłu, na plecy, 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 plecy.
A zależy, na którą stronę patrzysz. Dla mnie to nie są plecy. Ja wiem, gdzie są wszyscy, a oni wiedzą, gdzie ja jestem. Fuck.
Trzech zabiłem.
O, no.
Czwarty. Piąty no scope. Ha! Dobra, reload. Oj, tam daleko był.
Nie wierzę w to, no.
Patrz, ale powoli damy... Musimy tylko utrzymać pozycję przez jakiś czas. Nie mam granatów. A fuck. Ten granat był daleko. Ja wiem, trzeba bronić tego punktu, to jest najtrudniejsze właśnie. Ale nie mają szans wygrać, o ile prze... Będziemy trzymać ten punkt i wszystko jest clear. Spawn na ciebie. O kurde, przez te, te co to jest? To, to, to gówniane wejście nic nie widać. Idę prosto pod samochód. No nie. Teraz jest na tej kampie, ona jest O P.
Do budynku zobaczyć okna, bo nie dam rady normalnie tak.
Ale już... Mm. Co za noob. Zabiłem go, a on mnie. O nie.
Dobra, wracam się jest.
Patrzcie, jakie piękne staty. Jest. Yeah, super. Eee, ja nie wiem, czy uda nam się wygrać. Fuck. O nie.
Nie, raczej nie.
Chodzi o to, że mamy mniej, mniej punktów niż oni, w sensie flag. Czy to nie będzie tak szybko się zmniejszyć, że aż, wiesz, że nam szybciej spadną tikety właśnie.
No, no, no.
Mm. Best.
O, koniec. Jo? Nie, myślałam. <laughs> Lol.
Nie, no to jeszcze, ło. Mamy szansę wygrać. Tylko trzeba ich, nie wiem, przycisnąć. Fuck, fuck, ja... O, jest. Problem w tym, że tu jest tak ciemno wszędzie.
No, no.
Nic nie widać. Ale hedzik. Noob jeden czaił się tam pewnie całą grę na mnie. Już miał napisane na swoim naboju z Dominik. Ale mnie tylko trafił. A ja mam ekstra życie. No nie.
Prawa strona.
Wygramy, to już jest koniec. Nie ma już nic. Przegrali. Patrz. Gul, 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 gul. Black and yellow, black and yellow, black and... Nie, nie zabij mnie. Tam nie ma nikogo w oknie.
Jest!
Dance. Jest. To jak słabo.
Yeah!
Posag było genialnie.
Patrzcie na te piękne staty, nasza drużyna. No, nasze, nasza drużyna była super zgrana, widzieliście te akcje wszystkie, podzieliliśmy się na zadania, nie komunikując się prawie, prawie.
Prawie.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam i do zobaczenia na polu bitwy.
Pa, pa.